Mój sycylijski bracie, czy tutaj nie ma na pewno żadnych agentów?
Buenos, buenos, oczywiście pizzeria jest gotowa, ale co ty oglądasz?
Ja oglądam lifehacki dla tajniaków.
Co to takiego? O, to będziemy wiedzieć, jak się bronić przed nimi, bo ostatnio musiałem kilku kropnąć.
Właśnie, właśnie.
Szpiedzy to problem.
Ej, widzowie, tak naprawdę to jesteśmy my. Zostawcie łapkę w górę i będziemy reagować dzisiaj na najlepsze szpiegowskie lifehacki dla szpiegów.
Ja tak naprawdę nie jestem no jestem kucharzem w sumie.
Nie jesteś.
Nie jestem kucharzem, ale musimy się dowiedzieć czegoś o lifehackach.
Patrz, to jest pierwszy lifehack. On polega chyba na klonowaniu klucza, tak mi się wydaje.
No co ty gadasz? Takie rzeczy?
No.
Fajne.
Ej, i co? I to klonuje klucz?
Musisz pomalować idealnie tak samo jak jest klucz.
I wyciąć z Coca-Coli? To jest fake. To jest kurna kompletny fake.
Stary, nie ma czegoś takiego jak fake. Nie ma. Nie istnieje.
A co?
Stary, czy uważasz, że to jest fotomontaż?
A co?
No to jak to nie jest fotomontaż, to jak to może być fake?
Nie, uważam, że to nie działa po prostu.
Zobacz, stary, co on zrobi. Normalnie zamienił <laughs> aluminium. Stary, to działa, ale tylko na szafkach szkolnych.
No dokładnie to samo widać, nie? W te wgłębienia, stary. <laughs>
Ej, patrz, no. Co? O, no i dostała się. No i widzisz.
To jest debilne. Dobra, kolejny. Linia papilarna. Face... Nie, Face ID.
A, jak skopiować Face... Jak otworzyć telefon, który ma Face ID. Uwaga! Czekaj. Czy ona jest w naszej rodzinie? Czy ty coś mów... Co to się dzieje?
To jest moja seniorita!
Seniorita, por favor, piękna kobieta.
O, dobra. Uwaga.
A, że ze zdjęcia.
Ale...
Lifehack na bycie detektywem. <gasps> On ją zdradza!
Ej, ale chwila, przecież to tak nie działa. Face ID w 3D skanuje, a nie ten.
Nie?
Ten lifehack, to jest kolejny lifehack, który nie działa. Czy będzie tutaj w ogóle cokolwiek dobrego? To będzie lifehack, że taśmą klejącą będzie sobie kopiowała linie papilarne, żeby otworzyć telefon.
Nie, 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 nie.
Tak, 100%.
Ona wydrukuje w 3D swój palec. I wtedy...
Nie, zobacz. Uwaga, najpierw szminką, potem taśmą, stary.
Czemu psujesz zabawę?
Testowałem tego lifehacka nawet, on nie działa. Jakby co, wszyscy widzowie, co są ciekawi, czy to działa, nie działa.
Uuu. Nie ma szans. Przecież widać od razu, że są linie. Jak to miałoby nie działać?
No jej to zadziała, ale...
I patrz, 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 patrz.
Przykleiła sobie linie papilarne, tak?
Tak. I teraz pyk! Voila! I co? Fotomontaż? A jak, że nie?
Tak.
Dobra, mamy kolejnego lifehacka. Szpiegowskiego oczywiście.
Ej, te kanały są tak głupie z lifehackami, w sensie sami robimy takie lifehacki z drugiej strony, ale my robimy to dla beki, a oni udają, że to działa.
O.
To nie działa. Nie no, ale niektóre działają.
No. Działa. Ona zrobi właśnie teraz lustro. Stary, po to, żeby nie musieć telefonem patrzeć za siebie. A nie! Zrobi lustro z telefonu.
A! O, to jest kurde fajne!
Dobre, no, zajebisty lifehack, to prawda.
Zarąbiste, musimy go przetestować.
O fu, obrzydliwe.
Stopy! A, to jest lifehack, jak wyjść na plażę.
Ale zabawa. Woo!
I uwaga! Peł! Pełne wody!
Oh man! Co za lifehack na prank!
Lifehack na prank. Uwaga, co tym razem?
Jak, nie.
Co tym razem? Co to będzie? Stary.
Bateria. Okej.
Uuu.
Jakiś diodę będą robić, ale po co tak?
Tak.
Clips.
Okej, teraz trzyma się bateria do... A po co to jest? A, no bardzo proste.
Otóż bardzo proste to jest dlatego, że...
Żeby jak otwierasz szafkę, żeby się włączało. Widzisz? I to jest alarm, stary. Robisz to w swojej szafce, gdzie trzymasz ulubione łakocie i nikt ci się nie dostanie.
A to? Co to ma być?
Skrytka w krześle.
A, ej, fajne w sumie. To jest spoko.
To jest zarąbiste. Zobacz, nic nie mogła znaleźć, bo tak naprawdę wszystko jest w krześle.
A, no tak, pewnie, w krzesłach wszystko jest zawsze.
Zarąbiste.
Dobra, to... A, to będzie, że niewidzialny ten, niewidzialnym tuszem, że będzie pisać.
Tak, napiszę coś.
I będzie widać niby.
Nie widać co to.
Przez UV, a to też nie działa jakby co.
Czemu?
Nie wiem, ale testowałem to i nie działało. Może ja źle coś zrobiłem.
A to? Stary, może to działa. To też jest fajny sposób.
A to też jest na UV przecież chyba.
Tak. Znaczy nie. Trzeba wyprasować i wtedy dopiero widać. Pa. I to na pewno działa.
Fuck you. <laughs> A, okej.
I love you.
Sorry.
Ale słodkie.
O.
O, to jest...
A, i teraz założę okulary czerwone.
Okej. Czerwone okulary i będzie widzieć wszystko.
I to nie działa, bo to testowaliśmy. Nie działa!
Działa! Działa!
Nie działa przecież.
Zobacz! Widzisz?
Ciekawe, jak oni to robią, że to działa w ogóle na ten, jak to jest zmontowane.
Nie, nie działa, nie działa.
Okej. No to...
Jak otworzyć kłódkę, kiedy macie tylko spinacz?
A.
A raczej agrafkę.
Ja bym chciał się nauczyć kiedyś bardzo dobrze otwierać wszystkie zamki w ogóle.
Ja też, no.
To jest fajne, no.
To jest przydatna umiejętność. Szczególnie jak nie masz nic na koncie.
A, że jak ludziom się coś zatnie, to wtedy mogą do ciebie zadzwonić, ty im to za stówkę otworzysz.
<laughs> Dokładnie tak. No i co, działa czy nie działa? Ciekawe, czy to działa. Tak szczerze, no widać, no działa, widać, że działa.
Ja, działa, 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 no.
No, to jest znany myk.
Jeżeli nie ma napisu 1, 2, 3, to znaczy, że działa.
Okej, mamy kolejny lifehack, tym razem z Milky Wayem.
Ale bym zjadł Milky Way'a! Aaaa!
Ja też.
Dawno nie jadłem tego batona.
Pana to.
Pana Kotta.
Zarobiste. Driver, znaczy w sensie USB, w sensie pendrive. Jako Milky Way, ale nawet takiego bym zjadł. Nie zjadłbym, nie. W sensie nie czaję do końca.
Po co komu taki lifehack?
No właśnie, od razu to widać, nie? Poza tym ktoś ci wyrzuci tego <laughs> pendrive'a do kosza, jak zobaczy papierek. A. Nie no, ogólnie fajnie to wygląda.
Fajnie wygląda, ale jest debilne!
Fajne. Okej.
Ciapy dla twojego kota.
O, żebyś nie był wykrywalny. Patrz.
Nie no, żeby ludzie myśleli, że u ciebie jest bestia.
O. Dobra, patrz na to. Dajesz jedną słuchawkę i dzięki temu wiesz, gdzie się znajduje.
Ja tak ostatnio wyszpiegowałem moją dziewczynę. W sensie szukałem, gdzie są moje słuchawki i okazało się, że mi je zabrała.
Musimy porozmawiać. Co? Ktoś do niego pisze!
Oh no!
Czy on zdradza?
A to tak...
Czy to możliwe?
Nie, takie coś nie istnieje.
Jej... O!
Znowu to samo jest.
Face ID.
I co, znowu zadziała niby? A nie mogła na jego mordzie to zrobić?
<gasps> Przyłapana! Słabiutko, słabiutko. Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
A to był prank! Dobre! Ej, fajny prank w sumie, nie?
Uwaga, co to to?
Okej. A, znam to, dobra.
O co chodzi? Nie rozumiem.
No bo matryca się składa z kilku warstw, nie? Jedna pokazuje ci kolory. W momencie, gdy zedrzesz górną warstwę i dasz tą specjalną warstwę, to widzisz, co leci na monitorze.
I to działa?
Karol to robił w bazie i to działało.
Ale dorąbane! Okulary są...
Tak, no.
Ale to jest epickie!
To dokładnie Karol robił w bazie.
Też z okularami?
Tak, no.
Zróbmy to. Okej. Dobra, mamy kamerkę pewnie w oczach, prawda?
Ta.
O, jak GoPro.
GoPro całe wsadził. To jest fajne.
W sensie łatwiej by było kupić po prostu taką kamerkę właśnie domową, dla kotów czy dla psów, żeby podglądać i ją tam wsadzać, a nie GoPro, które ma pamięć i tak dalej. To jest słaby lifehack.
No właśnie, nie da się tak zrobić GoPro tak naprawdę.
A można jakąś taką kupić sobie, nie chcę podawać firm, ale jest dużo firm, które produkują.
Chyba że jednorazowo chcesz kupić, w sensie kogoś podejrzeć, nie? Że zostawiasz.
A, no tak, na kilka godzin po prostu. Czekaj, co? Co? Czy ona też jest jedną z nas?
Możliwe. No wygląda jak ty.
Ulala, mama sita!
O!
Tamta po prawej mi się bardziej podoba.
<laughs>
Lubię takie brudki. Mam to po mamie.
O nie, test na metamfetaminę. Met test.
A.
<laughs>
Co to będzie? Ściąga. Damn! Pod gumką? O, o!
O nie, o nie.
Przyłapana! Słabiutko!
A to tak naprawdę fake ściąga i będzie prawdziwa teraz gdzie indziej.
U jej koleżanki.
Uwaga, no.
Uuu! Kolejna ściąga! Znowu przyłapana! Znowu przyłapana! Znowu przyłapana!
To już jest 5 jedynek teraz.
Co jest grane?
5 rzeczy jej zabrała, 5 jedynek.
Oho, coś tam jest jeszcze nie tak. Pod telefonem? Nie mów. A.
A, i to jest zdjęcie.
Rozładowany. Nie może ściągać. No nie może.
No dobra, zostaw sobie telefon.
Dobrze. <laughs>
Ja! I teraz ten. Uwaga. I plot twist stary, tak naprawdę ten. To też jest ściąga z tyłu. Co?
To też robiliśmy przecież.
Czemu nie zrobiła zdjęcia, że jest rozładowany?
No.
Bez kitu, ten twój był lepszy.
No.
Milion razy. Ale ona przykleiła sobie po drugiej stronie też tą kartkę do obiektywów.
No.
Nie róbcie tak, nie róbcie tak, naprawdę. Rozwalicie sobie iPhone'a. To jest drogi sprzęt, który ciężko pracowaliśmy.
My to testowaliśmy na moim, który jest rozwalony po prostu, więc można było tak robić, ale...
Głupota.
No.
Zarobiste, zróbmy to, proszę.
Śmieszne psy. <laughs>
Okej. Co tym razem mamy? Jest potrzebna nam latarka.
Super mocną latarką wypali dziurę, stary.
Tak?
Nie.
Jest potrzebna latarka, jest potrzebny marker, jest potrzebny jakaś koszulka.
I to jest znowu filtr.
I uwaga, filtr UV po raz kolejny.
Uwaga, patrz.
Okej, czerwony i niebieski i mamy filtr UV.
On nie działa.
W ten sposób zrobicie i będziecie mogli pisać co chcecie, nie? W sensie moglibyście, jakby to była inna rzeczywistość, w której działają takie rzeczy, a tutaj nie działają.
O nie! Ktoś się zakradł do jej słodyczy.
O nie!
I wrzucił do nich narkotyki! Uważajcie.
Na razie.
Tak, siema.